Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Długość odcinka AB równoległego do odcinka CD jest równa. O te boki BA, czyli AB i CD są równoległe. I zobaczcie, te trójkąty będą podobne, bo kąty też będą miały takie same, wszystkie. I 2 do 6, ten stosunek, jest taki sam jak 3 do 9, widzicie? W tych trójkątach. I taki sam będzie jak ten BA przez 12. Czyli widzimy, tu wyjdzie wszędzie 3, tu wyjdzie 3, no to żeby 1 trzecia, przepraszam, nie 3, 1 trzecia, to żeby BA do 12 też wyszła 1 trzecia, no to BA musi być 4. Koniec, bo 4 na 12 po skróceniu przez 4 da nam 1 trzecią. Dziękuję serdecznie za uwagę. Odpowiedź D jest prawidłowa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.